To już się nagrywa? Cześć, witajcie, jestem KlivenPL, witam was w nowym moim filmie. Nie widzieliśmy się już dwa lata. Nie wiem, co powiedzieć. Więc ostatnio sobie pomyślałem, że zrobię sobie taką grę, taką, w którą grałem kiedyś, jak miałem dwanaście lat w gimnazjum. Nazywała się Super Hexagon. Tak chodziła mi taka myśl po głowie, żeby ją zrobić bardzo długo. I w końcu stwierdziłem, że ją zrobię. Nie mogę drzeć mordy, bo się przeprowadziłem do bloku. No więc tak. Nie mam żadnego skryptu, nie wiem, co powiedzieć, ale generalnie tak. Tu macie, tu macie mój zajebisty materiał, który nagrałem. Super Hexagon to gra, która polega na takim trójkątem się dookoła jeździ i chodzi, żeby omijać takie gówno, co leci z każdej strony na ciebie. No i, i tak, i na tym polega ta cała gra, taki jest gameplay. No więc sobie zacząłem oczywiście najpierw od designu w moim ulubionym edytorze graficznym, którym jest Microsoft Paint. Na początku narysowałem w ogóle pentagon, dopiero potem się zorientowałem, że to jest pentagon, a nie heksagon po polsku. Sześć, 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 tak, e, pen, nie pentagram, pięciokąt i sześciokąt. No więc tak, na początku rysowałem pięciokąt i tak dziesięć minut potem się zorientowałem, że o cholera, coś mi tu nie gra. No i musiałem zacząć od początku, no i zacząłem rysować dalej i sobie rysowałem. I stwierdziłem, że zrobię to wszystko na jakimś modelu matematycznym, więc zacząłem, użyłem swojej wiedzy yy, z geometrii, ale tak, z geometrii analitycznej z liceum. Tak, dokładnie tak się bawią dzisiaj uczniowie Politechniki Warszawskiej. Robią sobie gierki z wiedzą z liceum, bo czemu nie? Ogółem. To jest materiał. Ty, ty to jeszcze oglądasz, człowieku, to znajdź sobie lepszego coś do roboty, co? No więc sobie zrobiłem model matematyczny, wypisałem tam Pitagorasa i inne gówno, żeby znaleźć te wszystkie <laughs> te wszystkie linie, jak one idą. No i, i, i kiedy już, już wiedziałem, jak to zrobić matematycznie, to uruchomiłem Unity i te cholerstwo się włączało, te cholerstwo się włączało dziesięć minut. Nie no, no polaczkuję trochę, pięć minut, może trzy, ale strasznie długo. I potem się zorientowałem, że zainstalowałem najnowszą wersję na dysku zwykłym, a nie S S D, co rozwiązało moje wszelkie wątpliwości, czemu to tak długo trwa. Tak. Instalujcie swoje Unity na e, dobrym dysku, który nie jest e, dyskiem H D D. Ja nawet się nie ogoliłem do filmu, tylko wyglądam jak żywo. A no oczywiście jeszcze po drodze zapomniałem, zapomniałem matematyki, musiałem wejść na stronę Matemaxa, czy tam matematyka pisz, czy tam jakieś inne gówno matematyczne, które pomagało mi w liceum. Tak samo jak w liceum, tak samo znowu mi pomogło. Dzięki temu mogłem y, kontynuować swój zajebisty projekt, więc bardzo polecam tę stronę, polecam KlivenPL. No i jak już ten wlazłem w tej Unity, to pierwsze co zacząłem, to te wszystkie funkcje matematyczne, które sobie w Paincie narysowałem, y, zamieniłem je na funkcje w kodzie. Po prostu były funkcje liczbowe, które zwracały No liczbę, jak dałeś jej liczbę. Na tym polegają funkcje w matematyce, że zwracają liczby. No i jak już miałem te swoje, te swoje ośki piękne, właśnie nie wiem, zaspoilerowałem cholera. Jak już miałem te swoje piękne funkcje liczbowe, postanowiłem, że wyświetlę sobie ośki. Bo tak, bo od czegoś trzeba zacząć, więc sobie wyświetliłem te ośki. O, teraz widzisz, tutaj piękna ośka. Daj mi łapkę w górę za tą ośkę, bo drugi taki nie będzie. Nie no, pierwszy, przecież są trzy ośki, to masz tutaj jedną, drugą i trzecią. Człowieku, zastanów się, co ty w ogóle, co ty, co ty swoim życiem reprezentujesz, co? Co ty swoim życiem reprezentujesz, człowieku? No i oczywiście wszystko robiłem na Line Rendererze, bo Line Renderer pozwala na renderowanie funkcji matematycznych, a znaczy prostych. No właśnie, bo tu w sumie to były proste, w sensie, że nie proste, proste, tylko że proste, że prosta w matematyce line. Ała! Rozciąłem sobie usta. Więc tak, więc robiłem na Line Rendererze e, całą grę. No i potem jak już renderowanie działało, to trzeba było wszystko upchać w jakieś klasy, żeby tych linii było więcej. Jakiegoś tam prefaba zrobiłem, pamiętam. Wpieprzyłem to wszystko w prefaba i zrobiłem, pamiętam, jakąś funkcję, która tam, no, która pozwalała kształty tworzyć. Generalnie da się stworzyć dowolny yy, kształt opisany na heksagonie. W sumie jest fajne. Oprócz tych kształtów, co tu widzicie, da się zrobić całą masę innych. Tu jest tylko w sumie jeden, który się tak obraca. No i tak, i, i na tym polega cała ta gra. A, oczywiście, jeszcze oczywiście gracza zrobiłem. No bym zapomniał przecież, że w tą grę trzeba jeszcze, można pograć sobie ogólnie. Więc zrobiłem gracza. To po prostu jest trójkąt, który się kręci w koło. I to w sumie to proste, to tam prefab chyba był. Też z Line Renderera, tak, też był z Line Renderera. Obracam go pewnie Euler Angles albo jakąś tam funkcją rotate, już nie pamiętam. Wpieprzam tam po prostu ośkę, w sensie input osiowy. No i, i miałem ambitny plan, żeby zrobić, wypuścić to na Androida, no ale mi się znudziło. Tak jak wiele rzeczy w sumie, tak mam często, że mi się rzeczy nudzą. <laughs> Tak chyba zauważyliście. E, ale tak, gra jest zrobiona e, nie do końca, ale ten, ten core, to, to co chciałem uzyskać, tworząc ten, tworząc ten nowy projekt, odpalając tego Painta, zostało zrobione, tak, że mamy tego heksagona i tam idą wszystkich stron. I tyle. I tak, to jest moje małe ten, co zrobiłem. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Na pewno go bardzo ciekawie przedstawiłem, jak zawsze. A, i w sumie nie wiem, miałem taki plan, żeby, jakieś powiadomienia dostaję, żeby robić taki więcej takich gówno projektów. Co byś na to powiedział, internauto? Czy chcesz więcej gówno projektów od Klivena?